Każdy na TikToku teraz gada o arabskich perfumach Lattafa, Lattafa, a nikt nie pamięta, że Al Haramain już dawno temu zrobił zajebistą serię perfum Amber Oud, a dzisiaj przetestujemy nowy z nich, czyli Dubai Night. Ekstrakt perfum, który według opinii w sieci ma mega trwałość. To jest ponoć klon zamiennik dla Montale Arabians Tonka. O, ale strzela, ale ma długi. No to są klimaty Arabians Tonka, ale są też znaczące różnice. No to sprawdźmy. Nah, klonem zamiennikiem bym tego nie nazwał. Zdecydowanie to są co najwyżej inspirowane klimaty. W Arabians Tonka od razu po nozdrzach dostajemy tym takim ciężkim, mrocznym drzewem agarowym wymieszanym z cukrem. W Dubai Night ten agarowy cukier jest stonowany, czuć trochę więcej nut owocowych, kwiatowych. Szafran, bergamotka, elemi, róża, agar, konwalia, fasolka tonka, bursztyn, piżmo, mech dębowy.
Borsuki, kuny, jenoty.
Ta bergamotka z mchem daje delikatny vibe Aventusa. Świeższa, delikatnie owocowa, delikatnie bardziej kwiatowa wariacja na temat klimatów Montale Arabians Tonka. Słodycz i drzewo agarowe są mocno wyczuwalne, ale one są również przykryte przez wcześniej wspomniane nuty. No powiem wam, że to mi się podoba bardziej, serio. I jakość jest na podobnym poziomie. Boję się użyć stwierdzenia, że to ma trochę lepszą jakość, a jest tańsze o połowę. Zobaczmy, jak się rozwija na skórze. Więcej informacji o zapachu znajdziesz w opisie.